Tylko tu 5 sekund trwa.
Wszystkie słowa, jakie tam powiedziałem, wycofuję, tak jakby
Co? O tak znienacka podszedł? I komu to? Kto to jest? Kto to jest na tym wywiadzie?
Wszystkie słowa, jakie tam powiedziałem, wycofuję, tak jakby po prostu za bardzo.
O kurwa! O kurwa! Po pierwsze, komu on zajebał, a po drugie, dlaczego tak znienacka?
Wszystkie słowa, jakie tam powiedziałem, wycofuję, tak jakby po prostu za bardzo show, nie?
O kurwa.
Wszystkie słowa, jakie tam powiedziałem.
Nie mam pojęcia, co za typ jest w ogóle. Ale mu przypierdolił, ocie chuj. Ale słabo, że tak znienacka na wywiadzie, no. Kurwa. No ja nie popieram. Dla mnie to jest...
Najmocniej jest i właściwie.
Tak, tylko że chyba nigdy.
No nie wiem, o co poszło, no wiadomo, że nie o co poszło. Ale w sumie ostatnio na face to face mówił, że za każdym razem, gdy kogoś podchodzi, to każe mu ręce podnieść, a tu w niego wbiegł jak dzik, kurwa, w sosnę i go prawie zabił.
Bo
Nie no, bombę potężną zgarnął, ziomek bardzo nie trzymał, nie miał szans tego kurwa ustać. Weszło mu czysto dosyć.
obraziłem brata.
Ja rozumiem, że mu go może zaczepiał i tak dalej, ale wydaje mi się, że uderzyć kogoś znienacka to nie jest rozwiązanie w żadnym wypadku. No w tym momencie osoba, która stoi, jest kompletnie bezbronna. To wyobraź sobie, że ty stoisz, w tym momencie patrzysz się w tym kierunku, a ktoś podchodzi od tyłu i cię dusi. Niezależnie od tego, czy wcześniej w jakiś sposób go zaczepiałeś, czy nie, jest to strasznie takie zachowanie niesprawiedliwe i tyle. Powinny być równe szanse, kiedy jest walka. Dla mnie jest to analogiczne do tego, jakbyś podszedł do jednego gościa we dwóch. Natomiast zobaczymy, jak Ferrari to argumentuje i powie, za co go uderzył.
Tak, Maja boi się.